Hej, siemano ludziska, z tej strony Biały Wilka. Dzisiaj ogrywamy, tak jak wam w poprzednim odcinku mówiłem, w Rayman Legends. Po prostu chcę wam wynagrodzić to, że wczoraj odcinka nie było. A pewnie się pytacie, dlaczego jesteśmy w poziomie, gdzie, znaczy w świecie, gdzie już przeszliśmy cały świat. Nie uratowaliśmy jeszcze jednej postaci. Więc trzeba to naprawić. O, fajnie, super. Nie zebrałem ani jednego luma. Okej, to się chociaż uda. Jezu, nie straszcie mnie. O, no i nie pykło znowu. No nie. To za szybko tutaj staram się cośkolwiek zrobić. No nie. I na tym pewnie polegał cały poziom, tak? Nie, jeszcze nie. Ej, ale nie, nie o to mi chodzi. O, dobra. Mamy królową jako pierwszą. Wow, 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 wow. Co żem odrąbał teraz? Chodź tu. Gałganie. Gin. Ale że ja tak naprawdę zrypał to. To ja w to sam sobie w to nie mogę uwierzyć, nie? Nie. O. Ale nie można było to zrobić też jeszcze w ten sposób, naprawdę. Ja teraz mam serduszko. Ała, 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 ała. To bolało. Ja muszę na pełnym skupieniu robić, bo tak, żeby się nie poparzyć od nich. Mamy. Full poziom. Oczywiście pewnie nie 100%, no ale... No. 300 powinienem mieć. Ale mieć już na 100% nawet z tym. A właśnie gram dzisiaj Rayboxem. Zapomniałem wspomnieć. No.
Nowy skin odblokowany. O, dostaliśmy tutaj tego. Czasówkę. Jakąś. Ciul z tą czasówką. Fiesta de los Muertos. O, już mamy nawet odblokowany kolejny poziom zratowania. Będzie dobrze. Dobra. Szczęśliwy los. Jak wcześniej pamiętacie w odcinku, a musicie pewnie pamiętać, to udało nam się zdobyć w losach dwa nowe zwierzaki. Więc super. I tak dalej. Dobra, serducho jest, jesteśmy... Co? Chyba na samym początku już? A, jesteśmy kurczakiem. Jesteśmy kaczką. Co? Ale <laughs> kaczki powinny umieć latać, czyli tutaj nie powinno być żadnego problemu. Ten poziom jest chory. O nie, zrypałem. O nie, bo tutaj ten, on będzie zjadał to wszystko. A, dało się i też w ten sposób. Nie pyknie. Dobra, udało się. Lecimy. Sorry, że teraz praktycznie nic nie gadam. Staram się jakoś skupić. Nie o to mi chodziło. Trudno. Nie zawsze musi się udać tak, jak się by się chciało.
Klatka mnie zabiła, naprawdę. Dobra. Przynajmniej teraz się udaje tak, jakbym chciał. Okej. Damy radę tutaj jakoś? O, damy radę. Nawet. Okej, lecimy dalej. Jest nawet spoko. Naprawdę, ten poziom mi się podoba. Taki ciasteczkowy, gdzie Murphy nam żre ciastka. Żebyśmy mogli gdziekolwiek przejść. To ma sens. O nie. A tutaj mogę siedzieć. Teraz to tu. Okej. Zagadka rozwiązana. Mamy królową. Ale serio, teraz będziemy kaczką cały czas. Czy nie? Stop. Muszę to zebrać. Jej, mamy! O nie. To był zły pomysł. No nie, znowu muszę to wziąć. Dobra. Ale jako kaczka tak trochę śmiesznie biegamy. No nie. Tylko tak jak chciałem. No i teraz po pomidorkach se poskaczemy. Czemu by nie?
Nie wiem, jak niektóre rzeczy trzeba łapać. A tutaj się udało. Mamy kolejnego małaka. I to nawet idziemy z kolejnością, więc to mi się podoba. Okej. A dobra, wiem. Serducho dodatkowe w razie czego się przyda. Dobra. Sorry, że dzisiaj taki mało rozmowny jestem. No ale po prostu staram się tutaj jakoś skupić. Bo naprawdę, pomimo, że ten poziom tak, wiecie, niby taki bajkowy, ciasteczkowy i tak dalej, to i tak jest trochę ciężki. Nie pykł mój plan. Dobra, odpuszczę sobie to, bo nie wiem naprawdę, jak to mam niby zrobić. Oj, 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 oj. Zaciąłem się. To się udało. Jest ładnie. Teraz czekam, aż się odnowi. Nasze ciasteczko. Dobra, teraz jak to trzeba? Ja bym to poleciał w ten sposób.
Dobra, mamy króla teraz. Więc lecimy. O nie, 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 to był zły pomysł. Chociaż? Nie, bo tam jest ten. Okej. Nie, straciłem serduszko. O, straciłem wszystko. O nie, <laughs> to był chyba zły pomysł. Chociaż? No leć. Mamy to. Mamy króla, jest super. Daj nam całuska i my spierniczamy dalej. O, klatka tu była, super. Zbliżamy się do końca poziomu, ponieważ... O nie, zarypałem to trochę. No ale trudno się mówi. Schodzimy na dół. Ała. Okej. System ucieczki się załączył. Okej, mamy wszystkich? Mamy wszystkich, dobra. O, i się zmienili się z powrotem w Rainboxa.
Super. Mamy 604 lumy. Mamy 100%. Myślałem, że się nie uda. Ale tak mnie częstują, to ja tak będę mógł być ugoszczony. Pierwszy poziom i dali mi taką piękny prezent dali mi, jak na sam początek tego. Ej, a właśnie, tam jest jeden taki malutki. Ej, to jest taki malutki. O, dostałem piąty poziom i 5000 lumsów. Ale patrzcie, to jest taki malutki. Ja wam pewnie przybliżę podczas montowania. Okej, losik. No i mamy kolejne zwierzątko, super. Dziękuję bardzo serdecznie, mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, pamiętajcie o łapce w górze, subiku na kanale oraz walnięciu w dzwona, aby otrzymać wszystkie powiadomienia, a tymczasem trzymajcie się i do następnych. Cześć!